Witajcie kochani. U nas jak co roku pojawiły się nowe lokatory, czyli ptaszyniec u kurek. Będziemy teraz, znaczy ja będę wyrzucał, wyrzucę gnój u kurek. W tamtym roku yy, używaliśmy środka Dergal. On był dobry, ale w tym roku postanowiliśmy zrobić coś innego. Ja już robiłem próbę w garażu. Kupiliśmy ozonator i niby ozonator sobie z tym świetnie poradzi. Tylko wiadomo, nie może być zwierzątek w środku. Włączę go na godzinę. No i potem z dwie trzy godzinki przewietrzę pomieszczenie. Bo już coraz więcej się tego robi, a żeby się to całkiem nie rozmnożyło, jeszcze nie ma tragedii. No ale trzeba walczyć z tym. To ja zaczynam. Muszę wszystko wynieść. W tym roku w sumie to pojawiło się troszeczkę później. W zeszłym roku to już chyba w kwietniu albo w maju się pojawiły. No. Tak to wygląda. Ale byłem jeszcze u sąsiada przed chwilą i sąsiad mówił, że mama używa paproci, ścieli paprocią. Podobno to źle reaguje na paproć, nie wiem, nie lubi, nie rozmnaża się chyba, nie wiem. Musimy też na ten temat jeszcze poczytać, ale chyba tak też zrobimy, tymi paprotkami zrobimy. Bo tu w lesie mamy bardzo dużo paprotek. Delikatnie damy, zobaczymy. O, namarnowałyście jedzonka też.
No i tak jeździłem taczką, jeździłem taczką, aż w końcu kurki sobie pofrunęły na łączkę. Musimy im te lotki, czy tam co tam przyciąć chyba delikatnie, bo tak wysoko fruwają. No proszę. Dwie zawodniczki. Jak ja mam was teraz złapać? Chyba naokoło muszę je zagonić. No. Idziemy, idziemy. O, one chyba tu już były. Patryk chyba już je zaganiał, coś tak mi się wydaje. Bo już mówił, że kiedyś mu też uciekły i to może te same dwie. Ciekawe. No oczywiście, jak lecą, już wiedzą gdzie. No, do kurniczka, do kurniczka. No. Hop. Bardzo dobrze. No, ja już tu prawie ogarnąłem. Jeszcze chwileczkę i będziemy ozonować. Kochani, i to urządzonko wygląda tak. Takie malutkie, ale daje radę. Bardzo dużo wytwarza. On niby wytwarza sześćdziesiąt miligramów na godzinę. Bo były różne, dwadzieścia osiem tysięcy, coś tam, no i pisali, że niby to coś tam nie działa. Ale mi się wydaje, że to nie działa, ponieważ... Co to jest za kabel? Trudno. Za małe stężenie było. A ja to przytrzymam przez godzinę. Tam pisało, że takie małe pomieszczenia to piętnaście minut, dwadzieścia, ale ja dam godzinę. sześćdziesiąt minut. Aha, prąd wyłączyłem. Muszę iść włączyć bezpiecznik. Jest. On bardzo fajnie, fa-, bardzo dużo tego wychodzi. Jak włączyłem w garażu, to normalnie była mgła w całym. Ja tutaj uszczelniłem jeszcze, żeby nic nie wylatywało, żeby to w miarę wszystko szczelne było. No. I widzimy się za godzinkę. Też lubi wilgotność, mamy sześćdziesiąt siedem i dwadzieścia stopni, jest idealnie.
Dobra. To do zobaczenia za godzinę.
Dzień dobry kochani, witam was już teraz ja. <laughs> Coś ostatnio często Daniel zaczyna vloga.
Oj, tam dwa razy zacząłem.
Nie, ostatnio to częściej zaczynasz. Bo coś ja w domu, a ty bierzesz kamerę, bierzesz widzów i idziesz, działasz. Idziemy, idziemy właśnie, bo minęło ile?
Zobaczymy, co to.
Półtorej godziny ile?
No, ponad godzinę.
No, godzina ponad minęła, odkąd zrobił ten, ten ozonator puścił. Idziemy zobaczyć efekty. Kozy jeszcze zamknięte.
Pokaż, czy będzie mgiełka jeszcze?
O, u, u, no, u, u.
O, odejdź.
To jest taki, słuchajcie, zapach chloru? Jakby mi się kojarzy? Fu.
Jeszcze włącz zostawiamy.
To czemu?
Bo no jeszcze jakaś tam muszka latała.
No latają muchy, to widziałem, że latają, no.
No, to jeszcze nie, to jeszcze.
Ale to muchy nie zabija, mi się wydaje.
Większe stężenie tak.
Tak?
Zobaczymy, no. Damy, stawimy jeszcze godzinę.
Ale widzieliście, jaka chmura wyleciała, fu. Bardzo nieprzyjemny zapach.
Ale to jest fajne, bo to wszędzie wejdzie.
Ale wiecie, o, taki zapach, taki szpitalny trochę.
No.
Taki ze szpitala mi się kojarzy. Ciekawe, czy w szpitalu nie ozonują.
A może też.
Taki no. Dziewczynki by już chciały wejść do kurniczka.
No nie mogłem jeszcze niestety.
No nie, nie. Teraz jeszcze trzeba będzie porządnie wywietrzyć. Ten kurnik ile czasu wywietrzyć?
No z godzinkę.
Tam pisało? Godzinę?
No.
No, no to zobaczymy. Oby, słuchajcie, to zdało egzamin, oby się tego dziadostwa pozbyć. Nie wiem, co tam wam rano Daniel mówił, ale u nas co roku powstaje ten problem.
Nie ma tego...
Nie ma tego, nie jest tak, że aż jak niektórzy wstawiają, na przykład patrzę na, na takich forach drobiarskich, to niektórzy wstawiają, że normalnie aż mają jajka. Na jajkach aż czarno od tego dziadostwa potem. No nie, to u nas nie jest aż taki problem. Ale na przykład widać na drzwiach, że one chodzą. Znaczy jak już jest je widać gołym okiem, no to znaczy się, że już jest problem, tak? A to dziadostwo wiem, że potrafi normalnie wykończyć kury, więc dlatego trzeba z tym walczyć. A w tym roku Daniel tak się nakręcił, poczytał o tym ozonatorze właśnie, że, że w fermach, mówiłeś o tym? Że w fermach drobiarskich, tak? Używają tego, ozonują te kurniki. Chciałem wam pokazać, jak wygląda już nasz topinambur. Już tak całkiem, całkiem odbija. On, wiecie, on już powinien być normalnie dużo wyższy, tylko że pamiętacie, że one go już dwa razy zjadły na początku. O, tu taśma spadła od wiatru. Ale zobaczcie, tutaj w tym miejscu, patrz, on woli cień. Widać jakby, bo tu jest większy niż tam.
Nie.
Chociaż ja wiem. No i troszeczkę widzę takie pożółkłe liście gdzieniegdzie. Więc albo jakaś mszyca, ciekawe czy go nie zżera.
Albo, no, wiecie, od suszy też może tak być.
No też podlewaliśmy go przecież.
No to tak, w każdym razie. A i dzisiaj może będziemy, zaczniemy robić, zobaczymy, czy dzisiaj, czy nie dzisiaj, ale e, tutaj wyjście do lasu już, słuchajcie, kozom.
Dzisiaj zrobimy.
Może dzisiaj, nie? Zrobimy.
Tak, to jutro będą miały, mogły sobie chodzić, a pojutrze zrobimy ten.
Tutaj już zobaczcie, mamy przygotowane, e, już jak robiliśmy pastuch w tamtym roku, dwa lata temu. Ten pastuch? Czy, czy rok temu? Ja już nie pamiętam. No, w każdym razie jak robiliśmy pastuch, w ogóle zaczynaliśmy grodzić pastuchem, no to już my mieliśmy ten plan, żeby im zrobić wejście do lasu, dlatego tutaj jest zostawiony otwór, jak widzicie. I trzeba będzie im tutaj zrobić bramę, no i wyjście do lasu, tylko najpierw niestety będziemy musieli się przejść, spojrzeć dokładnie, gdzie ma być ta, ta, ten wybieg dla kóz, bo jest, są też niestety i trują, oprócz tych fajnych są też trujące rośliny.
Patrz, mrowisko.
Uuu, jakie mrowisko, patrzcie. Patrz, ja nie widziałem go, nie zauważyłem.
No też nie.
I co teraz z tymi kozami? Nie będą ich gryzły?
No, jak się położą, to będą.
Czy na szpadel je przenieść gdzieś?
Ale to jest głęboko, tego się nie przyniesie chyba. Zobaczymy.
Kurde. No i w każdym razie chciałem powiedzieć, że musimy się najpierw przejść, popatrzeć, gdzie to ma dokładnie być i ewentualnie, no niestety usunąć takie jakieś te mniejsze krzewy, które są trujące, no nie?
Ale jak rośliny jest.
To wiadomo, żeby się kozy nam nie potruły.
Ale chociaż tutaj tak na oko widać, że tak nie za bardzo.
Ja wiem, tutaj jest akurat ten, ta część tego lasu, którą my chcemy ogrodzić, to tak, tak z daleka nie widzę tak za dużo takich rzeczy jakichś niefajnych, bo właśnie tamta część, która jest przy, przy łące, przylegająca do łąki, no to tam już jest, słuchajcie, dużo tego barwinka.
O, no właśnie.
E, bardzo dużo i bluszczu, no to to jest trujące dla kóz, więc dlatego tam w ogóle nawet nie robimy, bo to tego nie wytępisz. Słuchajcie, ten barwinek, on nam też częściowo wchodzi na łąkę. E, I ten barwinek, słuchajcie, trzeba kosić co dwa tygodnie, to na pewno trzeba go kosić, bo on bardzo szybko, słuchajcie, odbija.
No właśnie.
Także to w ogóle nie ma sensu, żeby tam ogradzać, no bo nie ma co się prosić o jakieś zatrucie, tak? Po prostu. A tu, słuchajcie, jest nowość. <laughs> Znaczy nowość. Ja już miałem maranty kiedyś. Maranta Fascinator Tricolor. E, przepiękna według mnie roślina. Uwielbiam tę roślinę. Niestety dość wymagająca, jeśli chodzi o wilgotność powietrza i tak dalej, ale my i tak używamy nawilżacza. E, no niestety przez zimę nam padły te maranty, które miałem, bo miałem Lemon Lime, e, odmia- odmianę Lemon Lime i właśnie Fascinator Tricolor. E, no niestety nie przeżyły, e, ale teraz, e, kiedy to było? Parę dni temu kupiłem sobie w Biedrze. Był żółty, były maranty w bardzo dobrej cenie, chyba piętnaście złotych czy szesnaście. E, no i sobie kupiłem tą jedną, a dzisiaj teraz właśnie przed chwilą wróciliśmy z zakupów i jeszcze była ostatnia ta maranta, więc jeszcze jedną sobie wziąłem i posadzę je. E, ona jest jeszcze nie przesadzona do takiego podłoża, jakie powinna mieć, więc posadzę je sobie do jednej doniczki. E, I będzie to, wiecie, takie fajne gęściochy, ładnie wyglądają zawsze.
I co wam jeszcze chciałem powiedzieć, że będziemy dzisiaj jechać do ogrodniczego, chyba, prawdopodobnie, bo coś mi się rzuciło na głowę i strasznie chciałbym jakieś krzewy czy jakieś rośliny, byliny do, na zewnątrz. Mamy tutaj taką ścianę, zresztą potem wam pokażę. W każdym razie jest taka pusta i bardzo chciałbym tam puść, posadzić jakieś rośliny. I o czekaj, co my wczoraj oglądaliśmy? Czytałem taki, o takich cieniolubnych.
Ale nie ma...
Co?
Trudna nazwa była dla mnie.
Nie, to nie była trudna nazwa. Funkie? To były? Ta bylina?
Nie.
Takie bardzo mało wymagające, czytałem o tym. Bardzo mało wymagające i takie, ja zaraz znajdę, że właśnie w cieniu sobie super radzą. Dlatego tutaj będzie dla nich idealne miejsce. I tak myślę, że jakbyśmy je dzisiaj znaleźli, to na pewno je sobie kupię. Jest dużo odmian tej rośliny. Ozdobna z liści jest ta roślina na pewno. No i, no i tak się jakoś mi coś na głowę, że właśnie chciałbym jakieś rośliny takie do, na zewnątrz też. Także pokażę wam potem jeszcze w tym vlogu, jak, jak pojedziemy i coś znajdziemy, to wam pokażę co. Dobrze wam, kochani, po, powiedziałem, dobrze pamiętałem, że to są funkie. E, inaczej chyba hosty można na to też mówić. Nie wiem, jeśli mówię coś źle, jeśli się znacie, to możecie mnie poprawić. Ale tak mi się wydaje, że chyba można zamiennie stosować tę nazwę funkia i hosta. W każdym razie no mega mnie zauroczyły te rośliny, przepięknie wyglądają. No i szczególnie to, że są dość łatwe w, w obsłudze, że tak powiem. Co no ja będziemy dopiero my zaczynać z takimi roślinami e, ogrodowymi na, e, do ogrodu, więc szczególnie to jest ważne, żeby to nie były jakieś hardkory, które tam, wiecie, trzeba chodzić, przycinać, nawozić co chwila i tak dalej, więc no fajne, ładne roślinki, oby były w tym naszym ogrodniczym. No i mamy <laughs> hosty. Wzięliśmy kilka odmian hosty. No po prostu są cudne, ja się zakochałem. A jeszcze były chyba ze dwie albo trzy, no nie? Róż- inne odmiany.
No.
No ale wybraliśmy takie, które są od się od siebie różnią, wiecie, żeby zrobić fajną kompozycję. Takie, które się od siebie różnią. No i które są wszystkie piękne. A ta jest w ogóle, zobaczcie, taka inna. Ma zupełnie inny pokrój liści. I jest, zobaczcie, jak ona pięknie kwitnie. Jakie kwiaty. Jak, poczekaj, jakie to kwiaty są takie podobnie kwitnące?
Lilie? <laughs> Lilie.
Nie. Ech, dobra.
No.
I wiecie co? Właśnie tutaj na tę ścianę chciałem dać te... Znaczy, no nie na ścianę, tylko w sensie tutaj chciałem dać te hosty. A potem jeszcze może zrobimy takie coś, że tu damy jakąś taką ala drabinkę, żeby zbić i powiesić na nie takie doniczki, wiecie, na balkonowe z zaczepami. I tutaj jeszcze jakieś takie kwitnące typowo może dać, bo wiem, że też są takie cieniolubne, kwitnące rośliny. Więc to już by była tak fajnie ta ściana, wiecie, tutaj na dole te hosty, tu u góry te jakieś tam kwitnące, albo ja też kocham, moją ukochaną rośliną jest żurawka i one też wiem, żeby sobie tutaj poradziły w takim zacienionym miejscu. I właśnie pięknie by to wyglądało, co właśnie mówię, że tutaj te, nie, że tutaj te hosty normalnie na ziemi, w, w gruncie, a tutaj ta drabinka, co ci mówiłem wczoraj zrobić i jakieś kwitnące w niej, nie?
Mhm, to żurawka? Mhm. No.
To już by była taka pięknie wykończona to miejsce, elegancko. No i tak w ogóle to idziemy e, z ziemią okrzemkową, bo działamy tym razem na dwa fronty. <laughs>
No w tamtym roku ta ziemia zrobiła lepszą robotę niż ten Dergal.
No nic się nie słychać, bo jesteś odwrócony do, do kamery tyłem, więc albo mówisz do kamery, albo weter. <laughs>
Mówię, że w tamtym roku to nam bardziej pomogła chyba ta ziemia okrzemkowa niż ten płyn Dergal.
Tak, tak mi się wydaje.
Ten oprysk.
Te opryski średnio w ogóle dawały jakikolwiek efekt. A to był jedyny taki w miarę bezpieczny jeszcze, nie z taki z grubej rury, bo potem jest jeszcze Exalt. No ale to już jest taka gruba chemia i już nie chcieliśmy tego stosować. Więc ta ziemia okrzemkowa i mamy nadzieję, że ten... Mm, że ten ozon jem zabije te, te dziady.
No to już minęło dwie godziny, półtora godziny.
No ciekawe, wyleciała znowu chmura.
Powiem ci, no na drzwiach tu nic się nie rusza.
Co? Ja nie widzę i tak.
No właśnie, co to ja mogłem nagrać wam.
Bo mi ten smród przeszkadza. Jak mi smród przeszkadza, to nawet nie widzę. Co?
A ja, ja mogłem nagrać wam.
A nie, nie nagrałeś, nie pokazałeś?
Nie, że nie pokazałem, że to chodzi, no.
Kurde, no to widzisz. Jesteś niewiarygodny teraz. Teraz wietrzenie porządne. Kozy słyszycie, bo one już by chciały wyjść. Ale teraz jeszcze tak mówimy, że pół godziny e, pół godziny zostawimy to tak z otwartymi drzwiami, żeby to wszystko fajnie wyszło. I kozy już później już zamkniemy i tylko okna Daniel wyjmie jedno i drugie. I kozy już będziemy mogli wypuścić, no nie, żeby sobie poszły. A kurnik się będzie jeszcze wietrzył, tylko już wiecie, z samymi oknami wy wyjętymi. No niestety, tak dzisiaj jest. A wiesz co, kurom to mogłeś dać do znoszenia jajek skrzynkę z tym.
Nie, one wejdą zaraz. One i tak opie po pierwsze.
Jak zaraz wejdą, jeszcze spokojnie godzina.
Na godzinę.
A to jest ich czas do znoszenia jajek.
Ale wczoraj było, nie, wczoraj okej, było dziewięć jajek. Ale przedwczoraj było jedno jajko, więc dzisiaj będzie jedno jajko, więc je spokojnie znajdziemy tu na wybiegu.
Tak. Znaczy to właściwie jakby było więcej, to byśmy znaleźli prędzej.
No.
No ale tak, rzeczywiście, przedwczoraj to było jakieś nieporozumienie.
Nieporozumienie.
Jedno jajko i Daniel mówi, nie, ono na pewno gdzieś tam za obornikiem chodził, szukał. Mówię, no na pewno gdzieś zniosły, nie ma. Więc naprawdę zniosły tylko jedno jajko, więc rekord chyba. <laughs>
Bo tutaj były też, widziałem gdzieś. Nie ma. A pokaż.
Nie rusza się nic?
Mm. Super.
No to chyba działa. W takim bądź razie. Mm. <clears throat> Powiem wam, że jeszcze mm, będziemy to chyba powtarzać, bo ten cykl tego ptaszyńca cholernego, cykl rozwojowy trwa jakoś krótko, to jest jakoś dwa dni, że te stadia, dwa czy trzy dni te stadia z tego, wiecie, jajka tam do dorosłej postaci takiej, już gryzącej.
Dwa czy trzy dni.
Więc my chyba myślę, że tak, za dwa trzy dni powtórzymy znowu to ozonowanie teraz, ale już bez wyrzucania, myślę, ściółki chyba, co?
Nie, nie trzeba.
Bez, nie?
Mhm.
I potem myślę, że będziemy powtarzać tak co dwa tygodnie.
No.
Także tak zobaczymy. Może się tego dziadostwa w ten sposób pozbędziemy. <laughs> Bolesław mówi, że to dobry pomysł.
To co, ja tutaj wsypię trochę tego.
Tak, do kastry wsypujemy yy, ziemię okrzemkową i to wam też w ogóle serdecznie polecamy, bo yy, kury naturalnie wiedzą, żeby się chronić przed tym dziadostwem, to wiedzą, że muszą się kąpać.
Połowę wsypię.
I bardzo wam polecamy yy, ziemię okrzemkową wsypaną do, yy, do kastry i pozostawioną w kurniku.
Tak.
I tą ziemię...
Na dwór nie ma sensu, bo to zmoknie właśnie.
No nie, na dwór to zaraz zmoknie. Tak. E, więc najlepiej w kurniczku. No i też podczas tego, jak one się w kurniku kąpią, słuchajcie, w tym, no to też jednak wylatuje gdzieś to, jak one trzepią skrzydłami, więc najlepiej w kurniczku takie coś zostawić.
Tak.
<clears throat> No i też co, drugą rzecz, którą Daniel robi, to zaraz wam pokażemy też. Uuu. <laughs> Najlepsze jest to, że później jak się smarka po tym, to aż jest krew w nosie, słuchajcie, to tak potrafi, no.
Tak.
I drugą rzecz, którą Daniel będzie robił z tą ziemią okrzemkową, to będzie sypał ją tak po ścianach, żeby też w te szczelinki ona powpadała. No bo wiecie, że najbardziej te, te dziady małe y, lubią się chować w szczelinkach różnych i tam gniazdować i tak dalej. A w ogóle, w ogóle dobrą sprawą jest też posypać, w ogóle wieczorem, jak już kury są wszystkie na grzędzie, to posypać też po kurach tą ziemią okrzemkową nawet. I tak też robiliśmy. Może dzisiaj też tak zrobimy, nie? Żeby po, żeby po kurach jeszcze posypać też wieczorem, jak siedzą na grzędach już.
No.
A próbowaliśmy też w ogóle robić oprysk z ziemi okrzemkowej, ale to jest słaby pomysł, bo też wilgoć niepotrzebnie sobie robicie w kurniku wtedy. I też czy to dało egzamin, zdało jakiś egzamin? Chyba nie bardzo. Lepiej pozostawiona w kastrze. A do ścielenia użyjemy siana, słuchajcie, które... Mm, no, które było takie średnie, te pierwsze warstwy, takie bardziej zakurzone. Ale na ściółkę się nada.
Do kurnika.
Chodź, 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 no.
No ważne, no ważne.
You're keeping me on. Yeah, I'm strapped in, stuck in a song you can't turn off. Like a merry-go-round, my head is spinning. I see you up and about. I'm sure as hell not. 'Cause in my mind we're smiling on the dance floor. Late night skinny dipping like we're on a home run. Got no worries, no, 'cause we're so young. We were so young. We're in your car singing crazy to the radio. I remember it like time's been frozen still. Oh, had no worries, no, we were so young. We were so young. Now you're long gone.
No i tak w ogóle, kochani, to myślę, że będziemy już kończyć. Żeby ten vlog nie był jakiś bardzo długi, bo chcę wam go teraz jeszcze zmontować, żebyście na niedzielę go dostali. I my dzisiaj będziemy jeszcze nagrywać dla was kolejnego vloga na wtorek, czy tam na środę. Więc na chwilę obecną na tego vloga, tego vloga już kończymy. Także trzymajcie się cieplutko, życzymy wam cudownej niedzieli, dobrej energii, dużo uśmiechu i dużo miłości. Pa, pa, kochani.
Pa.
And I know time flies by so fast. Still I'm thinking of you. Do you remember still how we used to run? Fields were roaring. You said maybe it's love. It sure as hell was.